Podążaj za swoją pasją, a nigdy nie będziesz musiał pracować ani jednego dnia w swoim życiu. Co za kompletna bzdura. To jedno z największych kłamstw rozpowszechnianych przez guru samorozwoju. W tym filmie pokażę Ci 3 powody, dlaczego podążanie za swoją pasją może utrzymać Ciebie w biedzie i nigdy na swojej pasji nie zbudujesz biznesu. I to, co jest kluczowe, nie będę mówił Tobie w tym materiale, że pasja jest zła. Pasja jest wspaniała, ale nie zawsze jest najlepszym fundamentem pod zbudowanie stabilnej przyszłości finansowej i stabilnego biznesu. Zamiast tego wyjaśnię, dlaczego praktyczne podejście oraz logika i zdrowe podejście są kluczami do tego, aby rzeczywiście zbudować dobry biznes. Powód numer 1 jest taki, że sukces i budowa biznesu wymaga praktyczności, a nie pasji. Pomyśl o tym przez chwilę. Jak często słyszysz historie ludzi, którzy podążali za swoją pasją i dzięki temu osiągnęli ogromny sukces. To historie, które są przez nas uwielbiane. Bądźmy z tym szczerzy, to są mega fajne historie. LeBron James i jego miłość do koszykówki. Drake, który zawsze chciał rapować, czy chociażby Virgil Abloh, który żył projektowaniem i założył markę Off-White. Wszystko to brzmi jak absolutne spełnienie marzeń i coś, co chcielibyśmy po prostu powielić. Ale twarda prawda jest taka, że te historie to są wyjątki, a nie reguła. Oni podążali za swoją pasją, ale jednocześnie mieli ogromny talent, ogromną determinację i zdrowy zmysł praktyczności, bo nawet jeżeli kochasz coś całym sercem, sukces wymaga dostosowania się do realiów rynku. Nikt nie zapłaci Ci za to, że coś uwielbiasz. Płaci się za to, że coś rozwiązuje jego problem. Przykład. Jeden z najbogatszych przedsiębiorców, jakich poznałem, to ktoś, kto zarobił fortunę, uwaga, na odpadach. Tak, zarobił najwięcej pieniędzy w swoim życiu na śmieciach. Mówimy o branży zarządzania odpadami. Myślisz, że ten gościu jako dziecko marzyłby stać się baronem, potentatem od śmieci? Wątpię, oczywiście, że nie, nie? Ale to właśnie zrozumienie, że rynek płaci za rozwiązania, a nie za nasze marzenia, pozwoliło mu osiągnąć taki poziom i dojść do takich rezultatów, nie? I to samo dotyczy się wielu innych branż. Jeżeli spojrzysz na ludzi, którzy zarabiają prawdziwe pieniądze, właścicieli dużych firm, inwestorów czy przedsiębiorców, zauważysz, że ich biznesy nie zawsze są ekscytujące. Często są wręcz nudne. Jakieś tworzenie oprogramowań dla biur, usługi finansowe, logistyka, czy chociażby, tak jak wcześniej wspomniałem, zarządzanie odpadami, nie? Dlaczego to działa i dlaczego zawsze to będzie działać? Bo ludzie zawsze będą potrzebować pewnych rzeczy, a firmy zawsze będą miały jakieś swoje potrzeby. Firmy muszą działać sprawnie, odpady muszą być usuwane, a dane muszą być zarządzane. To są prawdziwe problemy, które rynek chce i to są prawdziwe problemy, które rynek chce rozwiązać. A jeśli dasz ludziom rozwiązanie, oni Ci za to zapłacą i to chętnie. I zastanówmy się teraz nad Twoją pasją. Powiedzmy, że kochasz kawę.
I marzysz o otwarciu małej kawiarni w swojej okolicy. Wiadomo, brzmi to fajnie, każdy marzy o takim koncepcie. Ale czy rynek tego naprawdę potrzebuje? Czy w Twoim mieście brakuje kawiarni? Czy potrafisz wyróżnić swoją ofertę na tyle, żeby przyciągnąć klientów? Czy Twój model biznesowy jest wystarczająco skalowalny, by przynosić stabilne zyski? Tymczasem osoby, które budują swoje biznesy na rozwiązywaniu realnych problemów, zadają inne pytania. Jakie problemy mają ludzie w mojej okolicy, czy chociażby w mojej branży? Jakie rozwiązania mogę im zaproponować? Czy mogę skalować to rozwiązanie na większy rynek? I biznes i jakikolwiek sukces finansowy buduje się właśnie na takich pytaniach. Absolutnie nie mówię, że musisz nagle zacząć zarządzać odpadami czy zakładać firmę IT, jeżeli to nie jest kompletnie Twoja bajka. Ale kluczowe jest po prostu myślenie praktyczne. Jak możesz wykorzystać swoje umiejętności do stworzenia czegoś, czego naprawdę rynek potrzebuje? Może masz akurat smykałkę do projektowania, czy do robienia jakichś kreatywnych rzeczy, czy może do robienia rzeczy technicznych. Zacznij chociażby od prostych usług, takich jak chociażby tworzenie stron internetowych, które jest jedną z najlepszych usług i jedną z najbardziej wycenianych usług na rynku. Z biegiem czasu rozwiniesz swoje kompetencje i zaczniesz oferować bardziej zaawansowane rozwiązania. Tak właśnie chociażby zrobiłem ja. Zacząłem od tworzenia prostych stron internetowych. Nie było one piękne, nie było to też nie wiadomo jak przyjemne zajęcie i przyjemne projekty. To nie było coś, co kochałem, ale dało mi doświadczenie i zasoby, by przejść do następnych etapów. Agencji tworzenia stron, a następnie do agencji marketingowej. Kluczowa lekcja, którą wyciągnąłem z tego, jest taka, że podążanie za pasją brzmi pięknie, ale biznes buduje się na praktyczności. Jeżeli chcesz naprawdę coś osiągnąć, zacznij myśleć nad rozwiązywaniem problemów. Pasja może być wisienką na torcie, ale podstawą budowy biznesu i podstawą jakiegokolwiek sukcesu zawsze będzie takie pragmatyczne podejście i dostosowywanie się do realnych realiów rynku. Drugi powód, dlaczego łączenie biznesu i pasji nie jest dobre, jest takie, że emocje są Twoim największym wrogiem w biznesie. Wyobraź sobie, że zakładasz swój wymarzony biznes, coś, o czym marzyłeś od lat. Może to kawiarnia, może to być jakaś marka odzieżowa, może jakiś własny podcast. Wszystko idzie świetnie, dopóki nie zacznie się prawdziwa praca. Klienci nie są zainteresowani tak bardzo, jak myślałeś. Produkt, który wydawał się genialny, nie sprzedaje się, a ty zamiast dostosować się do sytuacji, wciąż uparcie wierzysz, że ludzie po prostu tego nie rozumieją. Dlaczego tak się dzieje? Bo traktujesz swój biznes jak własne dziecko. I tu się pojawia problem. Emocje. Emocjonalna pułapka budowania biznesu na pasji jest taka, że ludzie, którzy zakładają biznes właśnie oparte na pasji, często wpadają w pułapkę takiego emocjonalnego przywiązania.
Traktują swoją firmę jak jakieś dzieło sztuki, jak dziecko, a nie jak narzędzie do rozwiązywania realnych problemów. Gdy coś nie działa w ich firmie, nie analizują danych, ani nie pytają klientów, co należy poprawić. Zamiast tego wpadają w myślenie typu: to jest mój wymarzony projekt, więc ludzie muszą to pokochać. Moje produkty są świetne, tylko rynek ich jeszcze nie docenił. Nie zamierzam się dostosowywać, bo ktoś nie będzie niszczył mojej wizji. To myślenie niszczy biznesy. Klienci nie chcą Twojego dzieła, chcą rozwiązania swojego problemu. Jeżeli Twój produkt, Twoja usługa tego nie oferuje, przegrałeś. Niezależnie od tego, jak bardzo to kochasz, niezależnie od tego, jak bardzo to jest Twoja pasja, po prostu przegrałeś. I porównajmy sobie patrzenie przez takie różowe okulary, a rzeczywistą, brutalną po prostu rzeczywistość. Pasja i emocje w biznesie sprawiają, że właśnie zakładasz te różowe okulary. Patrzysz na swój pomysł i widzisz w nim coś wyjątkowego, ale rynek tego w żaden sposób nie widzi. Nie dostrzegasz, że Twoje ceny są za wysokie, produkt nie spełnia oczekiwań klientów, Twoje działania marketingowe w żaden sposób nie trafiają do właściwych osób. I co wtedy robisz? Zamiast dostosować się do rynku, zaczynasz szukać winnych. Ludzie po prostu nie rozumieją mojego projektu, ludzie po prostu nie potrafią docenić mojego produktu. To nie moja wina, tylko konkurencji, która ma więcej pieniędzy na reklamę. W ten sposób unikasz odpowiedzialności za własne decyzje i nie zmieniasz niczego, co mogłoby poprawić Twoją sytuację. Więc jeżeli chcesz, by Twój biznes przetrwał, musisz odciąć od tego emocje. Zamiast patrzeć na firmę przez pryzmat marzeń, uczuć, musisz zacząć działać we własnej firmie, jak analityk, co działa, co nie działa, jak mogę poprawić wyniki. Właśnie w taki sposób myślą najlepsi przedsiębiorcy. I najlepsi przedsiębiorcy nie są przywiązani emocjonalnie do tego, jak osiągną swój cel. Oni są skupieni na samym celu. To oznacza, że są gotowi zmieniać strategię, są gotowi pivotować, są gotowi dostosowywać ofertę, a nawet całkowicie zmieniać kierunek działania, jeżeli będzie wymagał tego rynek. Absolutnie nie chcę, żebyś zrozumiał mnie teraz źle. To nie oznacza, że masz być zimnym robotem i bezemocjonalnym człowiekiem. Ważne jest, by mieć jakieś swoje zasady, własną etykę, których nie złamiesz. Ale w granicach tych zasad musisz być w biznesie po prostu elastyczny. Jeżeli rynek mówi Tobie ewidentnie, że coś nie działa, zmień to. Jeżeli klienci chcą czegoś innego i dają Ci jasno o tym komunikację, albo masz jakiekolwiek podejrzenia, zrób badania, zrób ankietę i się dostosuj. Wielu właścicieli biznesów popełnia ten sam jeden błąd. Po prostu zakochują się w swojej wizji. Tymczasem wizja to tylko środek do celu, a nie cel sam w sobie. Sukces wymaga brutalnej szczerości wobec siebie. I chciałbym, żebyś teraz był brutalnie szczery wobec samego siebie.
Czy to, co robię, naprawdę działa? Czy moja oferta naprawdę odpowiada na potrzeby rynku? Czy jestem gotów zmienić strategię, by osiągnąć swój cel? Twoje emocje mogą być absolutnie wspaniałym źródłem motywacji, ale nie powinny wpływać na Twoje decyzje biznesowe. Więc jeżeli chcesz naprawdę zbudować biznes, musisz podejść do biznesu z zimną logiką i być gotowy na zmiany, niezależnie od tego, jak bardzo kochasz swoją pierwotną wizję i jak bardzo jesteś zakochany w swojej pasji. I teraz przejdziemy sobie do powodu numer 3, który uważam, że jest najważniejszy. Pasja przestaje cieszyć, gdy staje się źródłem dochodu i gdy staje się biznesem. I po raz kolejny wyobraź sobie, że Twoja pasja staje się Twoją pracą. Brzmi jak spełnienie marzeń dla większości osób, co nie? Natomiast robisz to, co kochasz, zarabiasz na tym pieniądze, a każdy dzień wydaje się jak zabawa. Okej, jest fajnie, ale rzeczywistość szybko pokazuje Twoją taką mniej romantyczną stronę. To, co kiedyś było Twoją największą radością, nagle zamienia się w źródło stresu, frustracji i presji. Dlaczego zarabianie na pasji może być problematyczne? W momencie, w którym zarabiasz na swojej pasji, przestajesz robić coś dla siebie, zamiast tego zaczynasz optymalizować swoją działalność pod kątem rynku. Co najlepiej się sprzedaje, jak zwiększyć zyski, co zrobić, by klienci byli bardziej zadowoleni. Twoje marzenie o tworzeniu czegoś wyjątkowego staje się tak naprawdę narzędziem do zarabiania pieniędzy, a to z kolei oznacza kompromisy. Musisz dostosowywać swoje pomysły, rezygnować z projektów, które uwielbiasz, jeżeli nie przynoszą zysków. Musisz wprowadzać zmiany, które sprawiają, że Twoja praca staje się bardziej, no właśnie, staje się bardziej schematyczna. A pasja z czasem zmienia się w nieprzyjemny obowiązek. I pomyśl o swojej największej pasji, czymś, co daje Ci radość i pozwala zapomnieć o codziennych problemach, o stresie i tak dalej. Może to malowanie, może to być muzyka, projektowanie, cokolwiek. I teraz wyobraź sobie, że robisz to codziennie, ale nie robisz tego dla siebie, tylko robisz to dla innych, czyli robisz to dla swoich klientów. Musisz pracować pod presją terminów, musisz pracować pod presją wyników i oczekiwań rynku. I to, co kiedyś było Twoją odskocznią, nagle staje się głównym źródłem stresu. Pasja przestaje być pasją, staje się pracą, a praca, nawet ta najciekawsza, zawsze wiąże się z obowiązkiem, z odpowiedzialnością, które potrafią zabrać całą tą magiczną otoczkę wokół tego. I teraz możesz sobie pomyśleć, ale są przecież ludzie, którzy robią tylko to, co kochają i świetnie się przy tym bawią. Jasne, są tacy ludzie, ale nawet oni muszą dostosowywać się do rynku. Weźmy przykład najpopularniejszego rapera Drake'a. Oczywiście on na pewno kocha muzykę, na pewno robi to z pasji, ale wiesz, co jest jego największym priorytetem? Sprzedaż i streaming.
Każdy jego nowy utwór musi być dopasowany do tego, co działa na rynku. Nie może <laughs> nagrać całego albumu tylko dla siebie, bo ryzykuje, że straci swoich wiernych słuchaczy, straci fanów i przede wszystkim straci zyski. I to samo dotyczy projektantów, sportowców czy chociażby artystów. Nawet jeżeli osiągnęli sukces, wciąż muszą grać według zasad rynku. Nie mogą pozwolić sobie na pełną swobodę, bo ich przyszłość i ich sukces jest zależny od wyników finansowych. I nie musisz zarabiać na każdej swojej pasji. Nie wszystko w życiu musi być opłacalne. Ważne jest, by zostawić sobie coś, co jest takie święte, coś, co robisz tylko dla siebie. Zarabiaj na tym, co działa na rynku, a pasję zachowaj jako przestrzeń wolną od presji finansowej, presji biznesowej. I czasem lepiej, by pasja po prostu pozostała pasją i dzięki temu nigdy nie przestanie być dla Ciebie źródłem radości, źródłem satysfakcji, źródłem takiego odstresowania. I to, co chcę, żebyś wyciągnął przede wszystkim z tego filmu, to jest to, że podążanie za pasją to jest taka romantyczna idea, która często nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, musisz być praktyczny, pragmatyczny, analityczny i wprowadzać na bieżąco zmiany. Rozwiązuj realne problemy rynku, odłącz emocje od decyzji biznesowych i zachowaj swoje pasje jako coś świętego, coś, co przynosi Tobie radość, ale nie jest obciążone żadną presją, tylko właśnie z tej presji pozbawione. Teraz czas jest dla Ciebie, żebyś w końcu zaczął działać. Bo zacznij budować taki naprawdę praktyczny biznes. A jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, sprawdź materiał podlinkowany w opisie, w którym omawiam różne modele biznesowe dla różnych osób w różnych scenariuszach i na pewno znajdziesz i wybierzesz coś dla siebie.